Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Kamil, dwa skoki, dwa równe. Chyba możesz być przynajmniej umiarkowanie zadowolony.
Tak, ja jestem e, zadowolony, natomiast wiem, że stać mnie na, na lepsze skoki, ale też e, jak na tą skocznię i na pierwszy konkurs e, uważam, że, że było całkiem dobrze.
Jak z warunkami dzisiaj? Tam była chwila zamieszania.
No, <laughs> warunki jak w Kuusamo, czyli wielka, wielka loteria. E, no i tutaj wiele zależy od szczęścia, bardzo dużo.
Przez moment się wydawało, że jesteście dzisiaj w stanie walczyć o podium. Chyba będzie trudno.
A, no chyba tak, no ale tak jak mówię, Kuusamo nie jest dobrym wymiennikiem e, formy zawodnika. E, zwłaszcza, zwłaszcza dzisiejszy konkurs i myślę, że jutro będzie podobnie. No niestety, to jest Kuusamo i tutaj e, wszystko się zdarza. Tutaj trzeba mieć po prostu fuksa.
Obyś ty miał jutro fuksa.
<laughs> Dziękuję.
A jesteś zdziwiony jakoś dyspozycją na przykład Norwegów, Austriaków, czy Japończyków, czy nawet Słoweńców?
Albo Japończyków.
Spodziewaliście się, że tak dobrze będą skakać?
Zobaczymy, ja nie, nie jestem zdziwiony. Zobaczymy, jak, jak będą się spisywali później, no i jak my się będziemy spisywać.
Dziękuję.